Cześć.
Moi drodzy, witam serdecznie. Jesteśmy przed budynkiem MPK w Częstochowie, gdzie byliśmy zapytać się rzecznika prasowego odnośnie przystanku, który został przeniesiony z ronda Mickiewicza na Aleję Wolności przy skrzyżowaniu z 1 Maja, gdzie ten przystanek wszedł bezpośrednio na ścieżkę rowerową i ścieżka rowerowa została połączona z przystankiem, mijając się po środku i tam jest zakończenie ścieżki rowerowej, o czym sygnalizuje znak pionowy. I o to chcieliśmy zapytać, dlaczego ścieżka rowerowa, która była czymś pożytecznym, ułatwiającym poruszanie się rowerzystom, została zlikwidowana, czyli coś, co się zostało zbudowane, wyremontowane, a zarazem zniszczyło coś fajnego. Kto na to pozwolił? Czy będzie zmiana tego błędu? Nie mamy odpowiedzi, ponieważ rzecznik prasowy jest podobno na zwolnieniu i ktoś z sekretariatu przez telefon tutaj na dyżurce poinformował nas, aby wysłać maila do zarządu, więc wyślemy tego maila z tymi pytaniami do zarządu i mamy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości to wszystko zostanie naprawione. W jaki sposób nie wiem, ponieważ na planach tego remontu, który widziałam, taka ścieżka w ogóle już nie była ujęta, więc już na wstępie projektu było wiadomo, że ta ścieżka nie będzie tam miała mieć miejsca. Dlaczego tak się stało? Będziemy pisać z tym pytaniem i będziemy czekać na odpowiedź. Oczywiście Wam tą odpowiedź przekażemy. Spod budynku MPK w Częstochowie. Katarzyna Lasocka dla Częstochowa Info Video. Trzymajcie się i jak zwykle do następnego.
W temacie wątpliwości, które budzi u niektórych mieszkańców w internecie łączenie się drogi rowerowej z nowym peronem tramwajowym w obrębie ronda Mickiewicza, pragnę z całą stanowczością podkreślić, że nie ma tutaj mowy o błędzie w sztuce budowlanej czy jakiejś niedoróbce. Jest to rozwiązanie wynikające z tego, że nakładają się na siebie dwie inwestycje i ten stan jest stanem tymczasowym. Peron tramwajowy w obrębie ronda Mickiewicza bowiem jest już wbudowany w kształcie, który przewiduje projekt przyszłej inwestycji przebudowy ulicy 1 Maja, której przygotowania są bardzo zaawansowane i dlatego, by w perspektywie nieodległej za chwilkę nie burzyć tego peronu na nowo i nie budować go właśnie w takim docelowym kształcie, został już wybudowany w kształcie przewidzianym w projekcie przyszłej inwestycji. Jest to myślenie perspektywiczne po to, żeby nie marnotrawić publicznych pieniędzy w przypadku realizacji kolejnych zadań. Jednak by to rozwiązanie, które, jak powiedziałem, jest rozwiązaniem tymczasowym, jeszcze ma miejsce na trwającej budowie, nie generowało niebezpiecznych sytuacji, żeby rowerzyści mogli połączyć się z istniejącą infrastrukturą, która jest dla nich przewidziana. Miejski Zarząd Dróg będzie łączył te istniejące ze sobą ślady infrastruktury rowerowej poprzez takie tymczasowe rozwiązanie po terenie sąsiadującym, by mogła ta droga rowerowa stanowić spójną całość, mimo tego, że ten peron tramwajowy jest już w innej formule wybudowany. Żeby tak było, Miejski Zarząd Dróg przeprowadza stosowne konsultacje z właścicielami terenu przyległego, żeby można było takie rozwiązanie tymczasowe przeprowadzić, a oczywiście docelowo przy budowie ulicy 1 Maja i pozostałych elementach tego skrzyżowania, które będzie wyglądało zupełnie inaczej w perspektywie realizacji tej inwestycji, ta droga rowerowa będzie się już łączyła zupełnie w inny i stanowiący spójną całość sposób. Reasumując, przebudowa linii tramwajowej w tym miejscu musiała być już dostosowana w tym temacie infrastruktury dedykowanej pasażerom pod inwestycję, która jeszcze się nie zaczęła de facto, ale już jest zaprojektowana i peron został wybudowany w takiej formule, jaki będzie tam docelowo także po realizacji przebudowy ulicy 1 Maja, by nie musieć tam już dokonywać większych ingerencji, poza tymi, które będą konieczne. Dlatego też ta droga rowerowa będzie miała swoją kontynuację, będzie się łączyła na razie tymczasowo z istniejącą infrastrukturą, a docelowo w nowym śladzie, w nowej formule, także tak jak wygląda w nowej kształcie peron tramwajowy, tak i ta infrastruktura docelowo przy budowie ulicy 1 Maja będzie stanowiła spójną całość z pozostałymi sieciami. Proszę więc o wyrozumiałość, o ostrożność. To, co na budowie, nawet w jej trakcie, albo przede wszystkim w jej trakcie, wygląda nie do końca logicznie, niekoniecznie docelowo tej logiki w sobie mieć nie będzie, bo w mieście trzeba myśleć perspektywicznie o kolejnych zadaniach i też do tych kolejnych zadań dostosowywać infrastrukturę, która jest przebudowywana.